Centrum miasta wiosną. Ulicą idzie dwoje młodych ludzi z dzieckiem i psem. Obok przejeżdża tramwaj.
Audiodeskrypcja w filmie to opis tego, co widać na ekranie, przekazywany w formie audio osobom niewidomym i słabowidzącym.
Jak wyglądam?
Niewidomi są skazani na telewizję, w której jedynie wybrane programy mają audiodeskrypcję. A jeśli już idą do kina, muszą prosić o zrobienie audiodeskrypcji na żywo widzących znajomych, co z kolei może przeszkadzać innym widzom.
Jest to bardzo problematyczne, jeżeli się idzie do kina i gdzieś tam osoba coś mi szepcze na ucho.
Dlatego podczas festiwalu Millennium Docs Against Gravity umożliwiliśmy niewidomym widzom oglądanie filmów z aplikacją AudioMovie. AudioMovie to nowatorska aplikacja, która za pomocą specjalnego urządzenia synchronizuje audiodeskrypcję z filmem emitowanym w kinie, umożliwiając widzom i niewidomym wspólne oglądanie filmów.
Chcieliśmy razem chodzić do kina, jak prawie każda para.
A dzięki aplikacji AudioMovie będą mogli iść na ten sam seans i w aplikacji wybrać sobie taką ścieżkę dźwiękową, jaka jest im potrzebna do tego, żeby w pełni cieszyć się filmem.
Nie potrzebuję żadnych specjalistycznych urządzeń do oglądania filmów, ani też jakichś wyznaczonych specjalnych miejsc.
James idzie deptakiem, na ramieniu plażowa torba, przy uchu telefon.
Dzięki AudioMovie niewidomi mogli uczestniczyć w pokazach filmowych jak nigdy dotąd, a nawet wziąć udział w dyskusji po filmie.
No właśnie, kiedy się zaczęła podróż, kiedy się skończyła, kiedy powstał film, czy to jest jakaś kolejna prezentacja na festiwalu, pierwsza?
Mhm. A więc zaskoczę pana i powiem, że pierwsza wyprawa odbyła się pod koniec 2014.
To był całkiem dobry film.
No słuchaj, bardzo dobry. Ksawery nie przespał ani minuty.